Witamy widzów programu Na Tropie. Po raz kolejny chcemy Was wtajemniczyć w arkana myślistwa. Każdy myśliwy, łowca, który chce pojechać w teren, który chce wyjść z bronią na polowanie, musi udać się do takiego miejsca jak to, które jest u naszego łowczego, gdzie jest książka ewidencji pobytu myśliwych na polowaniu indywidualnym. Ta książka to jest dokument ścisłego zarachowania i tu każde nasze wyjście w teren z bronią musi zostać odnotowane. Ponieważ zamierzamy polować, zamierzamy sprawdzić, czy nie ma ciekawego rogacza, ponieważ zamierzamy pojechać w teren z bronią, musimy się tu wpisać i właśnie wpisujemy imię i nazwisko, numer odstrzału, który posiadamy, jeśli chodzi o odstrzał indywidualny. Mówiłem o tych dokumentach w pierwszym programie Na Tropie. Mój obecny numer to jest 11/14, 14 to numer obwodu. Potem trzeba jednoznacznie określić miejsce wykonania polowania. Pola Witoszyce, ponieważ będziemy jeździli za rogaczem nie w jednym miejscu, nie siądziemy, tylko troszeczkę pojeździmy, szukając go. Godzina i data rozpoczęcia polowania. Dzisiaj mamy 23.06.12, godzina 13. Potem jest podpis myśliwego. Jeśli wiemy, o której wrócimy, możemy wpisać od razu godzinę powrotu i podpis myśliwego. Jeśli wykonamy jakieś czynności takie, które doprowadzą do tego, że pozyskamy rogacza czy lisa, należy wpisać, że jest to lis, należy wpisać, że jest to była jedna sztuka, należy wpisać ilość oddanych strzałów i dopiero wtedy jest ten wpis odpowiedni. Jeśli na dodatek strzeliliśmy jakiegoś rogacza, należy wpisać numer znacznika, którym został oznaczony, wagę i czy został wzięty na użytek własny, czy też oddany do skupu. No i niektórzy zaznaczają, czy w pierwszej, czy w drugiej klasie strzelili, czyli prawidłowo, albo troszkę mniej prawidłowo. Gdybyśmy coś strzelili, musimy tu wrócić, żeby dopisać efekty naszego polowania. Dopiero po wpisaniu i sprawdzeniu, kto jest na polowaniu oprócz nas, akurat dzisiaj nikogo oprócz nas nie ma, dopiero wtedy wolno nam się udać w teren z bronią.
Chciałbym, aby widzowie wiedzieli, że myśliwi to nie tylko ludzie, którzy polują, ale przede wszystkim ludzie, którym zależy na tym, żeby ta nasza natura nie była w przyszłości uboższa niż obecnie. Niektórych zwierząt już nie ma, niektóre wyginęły, niektóre przeniosły się w inne odległe miejsca, już na terenie Polski albo bardzo rzadko gniazdują niektóre ptaki, albo w ogóle, choćby cietrzewie, choćby głuszce. Trzeba jechać gdzieś za granicę, aby takiego ptaka upolować, jeśli ktoś chce, lub w ogóle zobaczyć. A dzisiaj chciałbym właśnie pokazać widzom nasze starania jako myśliwych, jako ludzi troszczących się o naturę, działania dotyczące bażantów. Zazwyczaj kupowaliśmy bażanty dorosłe, które były wypuszczane podczas polowania hubertowskiego, a w tym roku postanowiliśmy, że wychowamy bażanty sami. I właśnie jesteśmy w tej chwili w stolarni mojego łowczego, Andrzeja, który zatroszczył się o to, żeby kilkaset bażantów zostało wyklutych tutaj u nas, w naszej wolierze. Część z nich została wysiedziana przez kury bażanta na miejscu, część była w inkubatorze i tam się dokonał wylęg. I mamy w tej chwili kilkaset ptaków na różnym etapie ich rozwoju. Tutaj mamy malutkie pisklaczki, które dopiero niedawno wykluły się z jaj. One muszą mieć to właśnie światło, muszą mieć kwokę tak zwaną, która je podgrzewa, więc to wiąże się z kosztami, które musimy ponosić, organizując dla nich warunki odpowiednie do życia. Trzeba oczywiście kupić odpowiednią paszę, trzeba zadbać o weterynarza, trzeba dostarczyć czystą wodę. Proszę zwrócić uwagę, że te bażanciki, ponieważ wylęgały się w różnym okresie, w różnym czasie, są w różnych fazach rozwoju. Te malutkie, czerwone światło, które tutaj jest, za chwileczkę wyjaśnimy przy większych bażantach, dlaczego ono musi być czerwone i dlaczego właśnie takiego używamy. Ale przejdźmy do kolejnego ogrodzenia, w którym właśnie te ptaszyny są wychowywane. Nie mogą być wymieszane ze względu na różnicę wieku, bo te większe dziobałyby te mniejsze. Przejdźmy do tych większych. Jesteśmy przy kolejnym ogrodzeniu. To jest właśnie ogrodzenie, w którym są ptaszki troszkę starsze. Musimy pilnować, żeby nie wyfrunęły, bo one już nawet w tym wieku próbują latać. I to już są kilkutygodniowe bażanciki wychowane tutaj u nas na terenie właśnie przy stolarni łowczego Andrzeja. Czerwone światło, którym są oświetlone, powoduje, że nie dziobią się tak bardzo. Niestety bażanty mają to do siebie, że ptaszydła dziobią się nawzajem, zabijając się lub wyskubując sobie pióra. To światło chroni je przed takim właśnie drapieżnictwem. A tutaj jeszcze troszkę starsze, te już próbują skakać do kraty, nie będziemy jej podnosić. To są właśnie ptaszki, które zostaną niedługo wypuszczone do woliery.
O, widać było właśnie, jak ptaszek próbuje się wydostać z ogrodzenia. Stąd szczelne zamknięcie jest naprawdę wskazane. Wiele pracy wymagało wyhodowanie tych ptaków, nawet do tego poziomu, a co dopiero do dorosłości, gdzie w listopadzie zostaną wypuszczone podczas polowania na teren w naszym obwodzie. Idziemy teraz do woliery, gdzie biegają już dorosłe bażanty i właśnie niektóre z pisklaków wypuszczone, te największe, najstarsze, które posiadamy. Zapraszam do woliery. A to właśnie nasza woliera, przygotowana przez nasze koło, zabezpieczona. Wydawało się nam, że jest zabezpieczona bardzo dobrze przed drapieżnikami. Jest siatka przed tymi, które są drapieżne, jeśli chodzi o ptaki, żeby nie mogły z góry zaatakować. Jest odpowiedni płot, dosyć solidny, żeby wytrzymał, żeby nie mogły go podkopać lisy. Jest również podmurówka lub wyłożone jest to pustakami, tak żeby uniemożliwić lisowi dostanie się do środka. Ale niestety, gdy wypuszczone zostały tutaj bażanty pięciotygodniowe, dostała się do środka kuna, która powypijała krew z niektórych ptaków i niestety, o choćby tam jest właśnie ptaszek, który leży zagryziony przez kunę. No, drapieżnictwo wokół nas jest dosyć powszechne i ciężko ustrzec się przed drapieżnikami. Dlatego właśnie wychowanie bażantów, które muszą biegać na większym obszarze, jest tak trudne. Tutaj mamy dorosłe ptaki widoczne. Pochowały się. Ta trawa i zarośla, które tu są zostawione, plus gałęzie specjalnie przyniesione przez łowczego, to są miejsca, gdzie ptaki zakładały gniazda, gdzie wysiadywały jajka, a trawa służy ptakom po prostu do ukrycia się. Także jest to zabieg specjalny. Z premedytacją zostawiamy tę trawę, aby właśnie mogły się te ptaszki małe tutaj chować.
Gdy informujemy społeczeństwo o tym, co robią myśliwi, to zazwyczaj budzimy wielkie zdziwienie, bo się okazuje, że niewiele wiedzą o pracach myśliwych ci, którzy myślą, że wiedzą dużo, bo myślą, że wiedzą o dokarmianiu zwierzątek w zimie i to jest praktycznie cała robota, a poza tym tylko polowanie. Chciałbym wyprowadzić z błędu wszystkich widzów programu Na Tropie i pokazać, jak wiele prac muszą wykonać myśliwi na swoim terenie, w swoim obwodzie, no a ja również w swojej parafii. Często parafianie przyjeżdżają do mnie prosząc, abym dopilnował w nocy jakiegoś pola, bo dziki, jelenie czy inne zwierzęta robią szkody. I to pilnowanie pól jest nie tylko na etapie, gdy już są kłosy, gdy już są żniwa, jest pora zbiorów. Niestety trzeba również pilnować ziarna, gdy zostało wsiane do ziemi. I to już z ekipą nieraz oglądaliśmy właśnie szkody poczynione w kukurydzy, która została wsiana. Gdy ona już zejdzie, gdy ma 10-15 cm po wyjściu z ziemi, po zakiełkowaniu, ta kukurydza staje się bezpieczna. Dziki tam już nie przyjdą, ale do tego momentu przez czasem kilkanaście nocy musieliśmy siedzieć nawet gdy było ciemno, gdy nie było księżyca, na polu i straszyć dziki czy inną zwierzynę, które przychodziły. Później następny etap pilnowania, po zasiewie również ze zbożami są problemy, ale najgorsze są z kukurydzą. A później, gdy pojawi się tak zwane mleczko, właśnie tu może zaprezentuję, jak to wygląda. Gdy się z kłosa wyciśnie, o, taką zawartość. Dziki za tym szaleją. Zresztą jest to naprawdę smaczne, nawet dla nas. Słodziutkie, eleganckie ziarno. I wtedy, gdy takie ziarno, to mleczko pojawia się jeszcze niewykształcone w pełni ziarno w kłosach zboża, dziki za tym szaleją. Przychodzą i wtedy trzeba czasami naprawdę przez całą noc pilnować, płoszyć je. Widzę, że z ciekawością ekipa ogląda te ślady. Wyglądają one jak ślady po UFO, te tak zwane kręgi w zbożu. I rzeczywiście ma to coś wspólnego z tymi kręgami, ale to nie żadne UFO. Oprócz szkód, które powodują zwierzęta i niestety tych szkód musimy pilnować i żeby było ich jak najmniej, za nie płacimy rolnikom, są czasami szkody, które są spowodowane na przykład przez ekipę poszukującą gazu łupkowego. Jakiś czas temu Rozkładali tutaj właśnie pracownicy tej firmy, która szuka gazu na naszym terenie, a przynajmniej stwierdza, jak duże są jego zasoby, rozkładali czujniki. A potem przejeżdżała kolumna czterech potwornie wielkich samochodów, które powodowały wstrząsy. I te samochody jechały bez względu na rów, na zboże, na buraki, na ziemniaki, płacili za wszystkie szkody i właśnie zostawiali za sobą taki szeroki ślad. Cztery potwornie wielkie maszyny, które powodowały wstrząsy, a czujniki w tym momencie miały możliwość rozpoznania tego, jakie są zasoby gazu na naszym terenie i jak są ułożone. Ciekawostka, bo takich rzeczy się często nie widzi i nie spotyka. Nawet dla naszych rolników było to ewenementem. Przemieściliśmy się do kolejnej uprawy. Jest to uprawa pięknego jęczmienia. Jęczmień to roślina, która jest o tyle dla dzików ciężka do jedzenia, ponieważ bardzo nie lubią tych ości. Stąd też jęczmień jest dosyć bezpiecznym zbożem dla rolnika. Nie ma tam jakichś wielkich szkód, chociaż gdyby nie było co innego, dziki będą się męczyć i próbują też tutaj szkody pewne robić. Ale łan, przepiękny łan jęczmienia, to jest jedno z niższych zbóż, ono nie ma wysokiej słomy. W takim jęczmieniu czasem, gdy dziki idą, a są większe, widać je wyraźnie. A tutaj, po mojej lewej stronie, jest pole buraków. Kilka nocy temu siedziałem tam mniej więcej w 2/3 długości pola, ponieważ przychodziła tutaj wielka sztuka zwierzyny. Widzieliśmy po tropach, że był to dzik. I chcieliśmy zobaczyć tę sztukę, co to jest, bo w tej chwili lochy są pod ochroną, więc lochy strzelać nie wolno. I zdarzyło mi się, że stojąc na drodze, zobaczyłem z daleka to zwierzę, podchodziłem je zbożem, które jest tam, pszenicą, troszkę dalej. Doszedłem na 100 metrów i zobaczyłem, że to nie jest krowa, o której myślałem w pierwszej chwili, bo tu niedawno krowa z rzeźni uciekła i wiem, że krąży gdzieś po polach. Tylko była to po prostu tak wielka locha, widoczna nad tymi burakami jako góra mięsa. No i usłyszałem na prawie 100 metrów te warchlaki, które towarzyszyły jej, także była bezpieczna, nic jej nie można było zrobić. Spłoszyłem ją tylko światłem z tego pola, żeby nie robiła szkód. Dziki podchodzą do buraka, wyrywają go z ziemi i po prostu najzwyczajniej w świecie zjadają to, co jest tam jako korzeń, czasami też i liście. I takie miejsca puste, tam 300 metrów dalej na tym polu są widoczne. Dziki wychodzą właśnie tam daleko od drogi, gdzie czują się bezpieczniej i poważne szkody rolnikom robią. Ślady po nich to tropy wyciśnięte w miękkiej ziemi. Z daleka można takie sprawy rozpoznać. Za te wszystkie szkody rolnicy z naszego koła, bo to koło dzierżawi ten obszar, muszą zapłacić.
Jesteśmy na polu rzepaku, rzepaku, który już powoli dojrzewa do żniw. To już nie jest ten rzepak, który pamiętamy z żółtego, pięknego koloru, gdy właśnie kwitł. Ten rzepak już ma wykształcone strąki, strąki, które powoli, powoli napełniają się ziarnami, wzrastają tamte ziarna i to trzeba będzie skosić, wymłócić. Wszystkie te łodygi pozostaną pocięte na kawałki na polu, a te ziarenka zostaną zabrane, aby z nich właśnie wycisnąć olej. Olej, którego używamy zarówno do celów kulinarnych, jak i również do innych spraw. Nawet swego czasu myślano o dodawaniu przekształconego tego oleju właśnie do oleju napędowego. Rzepak jest też miejscem, w którym powodują szkody dzikie zwierzęta, zwłaszcza dziki, dlatego że jest on na tyle wysoki. Proszę zobaczyć, to jeszcze nie jest najwyższy, a mimo to sięga powyżej pasa. Dziki robią sobie w tym rzepaku tunele. Rzepak ma taką strukturę, że na dole jest łodyga, a potem się rozrasta i tam właśnie są te tak zwane korony, tak możemy to chyba nazwać. I dziki robią sobie w środku tunele. I praktycznie nawet gdybyśmy użyli śmigłowca, żeby je odnaleźć na takim polu rzepaku, gdzie mają schronienie w ciągu dnia, nie ma takiej możliwości, bo ich po prostu nie widać. Jedyne miejsca, gdzie można je zobaczyć, to tak jak tutaj miejsca wymiękłe, wymoczone, gdzie rzepak zgnił, zanim zdążył zakiełkować i po prostu ziarno nie dało tutaj rośliny, nie wyrosła nowa roślina. I takie miejsca, przy takich miejscach się siada gdzieś tam na polowaniu, aby właśnie zauważyć dziki, które przechodzą przez taką rzepakową polankę. Najlepsze ślady na obecność dzikiej zwierzyny na terenie właśnie rolniczym to jest tutaj, kiedy powstaje jakieś błotko, kałuża, mamy wyraźne, dzisiaj w nocy odciśnięte tropy dzika.
Tu jest jeden trop, tu jest drugi trop, czyli dwie sztuki szły w kierunku właśnie tego pola. A to pole to ewenement. U nas jest właśnie zwyczaj hodowania tytoniu. I niestety z tym mamy dosyć duże problemy. Kiedyś siedząc na wysiadce tutaj niedaleko, ambona numer 19, pilnowałem tytoniu i musiałem strzelać w ziemię, żeby spłoszyć łanie z cielakami, jelenie, które przyszły na tytoń. Dziwiłem się, co one tam robią. Myślałem, że tylko przechodzą przez to pole, ale okazało się, że jelenie, kiedy ta roślina troszeczkę wyrośnie i zakwitnie, zjadają czubek rośliny razem z tym pękiem wzrostu, tym pączkiem wzrostu i zjadają kwiaty. Nie wiem, czy im to smakuje, czy po prostu tytoń powoduje u nich jakieś uzależnienie, tak jak u ludzi. W każdym razie powstają wtedy znaczne szkody, bo taka roślina już dalej nie rośnie i trzeba za nią zapłacić. I dlatego właśnie czasami nawet zgadzamy się na to, żeby na nasz koszt rolnik ogrodził sobie to pole siatką, tak było w minionym roku, i wtedy już nie ma prawa żądać od nas odszkodowań za szkody, które poczynią dzikie zwierzęta. Ogrodziliśmy ten teren, poddaliśmy siatkę, słupki, ale właśnie wtedy już rolnik musi sam pilnować, żeby ta siatka była cała i żeby była szczelnie zamknięta wokół pola. Duży łan tytoniu, na razie bez szkód, ale jak widać, dziki już powoli sprawdzają, co tutaj rośnie. Może i łanie wyjdą z olszyny z cielakami, może nawet i jakiś byk mniej ostrożny się tu pojawi, czyli samiec jelenia, aby spróbować, czy kwiatki tytoniu są tak samo smaczne jak w minionych latach. Dzisiejszy program poświęciliśmy szkodom łowieckim i pracy myśliwych, którzy chronią pola przed szkodami i wynagradzają rolnikom szkody uczynione przez dziką zwierzynę. I właśnie jesteśmy na kolejnym polu, pole ziemniaków. Rolnik pomiędzy innymi roślinami posadził sobie tutaj trochę ziemniaków, myśląc, że będzie miał z tego jakiś efekt. Proszę bardzo, tutaj widać w ziemi odciski dzików. To są tropy dzików, odciski racic dziczych. A efekt pracy tych dzików widać, proszę bardzo. Tutaj jest wyrwany ziemniak, odsłonie, wyrwany, wykopany. Tutaj widać, że dziki urzędowały ostro, a tam nawet leży ziemniak, którego wyrwały z ziemi, a nie zdążyły go spożyć. Prawdopodobnie myśliwy, który siedział kawałeczek dalej na ambonie, spłoszył je w trakcie tej rabunkowej ich działalności. Pole jest niewielkie, ale praktycznie za to pole zapłaciliśmy 100% szkody, ponieważ dziki zniszczyły większość krzaków, zostały tylko redliny. Taka jest właśnie nasza działalność, jeśli chodzi o szacowanie szkód i wypłacanie za nie rolnikom odszkodowań. Rolnicy przychodzą do nas często prosząc, żebyśmy interweniowali. Wczoraj z ekipą byliśmy świadkami tego, że rolnik prosił o interwencję przy polu pszenicy, gdzie właśnie dziki robiły szkody. Umówiłem się, że podjadę tam, że zrobię tam porządek z dzikami, ale to już w najbliższej przyszłości. Te pola, które widzimy tu w okolicy, to naprawdę wielkie źródło szkód. Tutaj dziki wychodzą z tej olszyny widocznej tam daleko na horyzoncie. W tej olszynie często nocują, a na pola przychodzą, nocują, czyli są tam w dzień, bo dziki śpią w dzień, a w nocy, gdy urzędują, gdy właśnie zaczyna się dla nich pora karmienia, przychodzą na te pola, żeby tutaj żerować. Pilnujemy ile się tylko da, siedzi nas tu nieraz po kilku, ale niestety szkody i tak powstają. Nie da się tego upilnować. Rolnicy nie mają łatwego życia, ale my myśliwi z tymi polami rolników też nie mamy łatwego życia. Ogrom pracy, który tutaj trzeba wykonać, musi być wykonany przez myśliwych.